Spółka Srebrna jest w ostatnim czasie pod obserwacją wszystkich polskich mediów. Sprawa wywołuje gigantyczne kontrowersje, teraz jednak pojawiła się informacja o nowej aferze, która może być poważniejsza niż Srebrna. Spółka Srebrna w ostatnim czasie wywołuje wiele kontrowersji. Taśmy ujawnione przez Gazetę Wyborczą zatrzęsły polską sceną polityczną i podważyły zarówno wiarygodność Jarosława Kaczyńskiego, jak i całej partii PiS. Choć wciąż w mediach pojawiają się nowe informacje w tej sprawie, a sam temat budowy dwóch wieżowców w centrum Warszawy wzbudza wielkie kontrowersje, teraz pojawiły się informacje o zupełnie nowej aferze, która również dotyczy rządu PiS. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami mediów na jaw wyszła kolejna skandaliczna sprawa, która narusza wizerunek PiS i podaje w wątpliwość ich dotychczasowe działania. Afera, w którą zamieszana była spółka Srebrna, może zostać przyćmiona przez skandal wokół P C K, w którym udział brali politycy Prawa i Sprawiedliwości. Mieli w bezczelny sposób okradać najbiedniejszych. Spółka Srebrna przyćmiona przez aferę P C K, jak podają media, politycy Prawa i Sprawiedliwości oskarżani są o okradanie najbiedniejszych Polaków. Wszystko odbywać się miało w ramach P C K, z którego rzekomo wyprowadzano ubrania o ogromnej wartości. Sprawa jest szokująca, gdyż z pewnością każdy z nas pamięta, że partia Jarosława Kaczyńskiego doszła do władzy właśnie dzięki rozbudowanym obietnicom dotyczącym poprawy życia osób najbiedniejszych. Teraz wszystko wskazuje na to, że afera P C K przyćmi sprawę, w którą zamieszana była spółka Srebrna. Jak podają media, ze śląskiego P C K w latach od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego roku znikały ogromne ilości ubrań przeznaczonych dla najbiedniejszych. Kraść mieli je pracownicy ośrodka na zlecenie polityków PiS. Latami szefem lokalnego P C K był radny Rafał Holanowski, a jego zastępcą Piotr Babiarz.
Stanowisko dyrektora sprawował Jerzy G., a wszyscy mężczyźni związani byli z PiS. Ostatni z nich oskarżany jest przez prokuraturę o wyprowadzenie około jeden i dwa dziesiątych miliona złotych. Pracownicy mieli wykradać ubrania z kontenerów, by następnie sprzedawać je do okolicznych sekondantów. Pozyskane pieniądze miały trafiać między innymi na finansowanie kampanii wyborczej Piotra Babiarza oraz Anny Zalewskiej. Ginęły nie tylko ubrania, ale i jedzenie. Wszystko wskazuje na to, że spółka Srebrna rzeczywiście zostanie zapomniana, gdyż w sprawie afery P C K wychodzą na jaw ciągle nowe szczegóły. Teraz okazuje się, że ginęły nie tylko ubrania, ale i jedzenie. Zgodnie z ustaleniami mediów zniknąć miało aż czterdzieści sześć ton żywności, a część przeznaczona została także na kampanię PiS oraz wiece wyborcze. Część tej żywności była kierowana do rozdawania wśród ludności w czasie ostatniej kampanii wyborczej do Sejmu. Chodzi przede wszystkim o paczki żywnościowe oraz jabłka, mówi Gazecie Wyborczej były pracownik Polskiego Czerwonego Krzyża. Piotr Babiarz już w dwa tysiące piętnastym roku chętnie opowiadał przed kamerami o jabłkach, które rozdawał wyborcom. Był wyraźnie z siebie dumny i zachwycony pomysłem, problem tylko w tym, że w przedstawionych fakturach mowa była o dwadzieścia sześć kilogramów owoców, a on mówił o dwudziestu tonach.